I to chyba właśnie z tego bardziej wynika. To nie chodzi o same osiągnięcia czy, czy sam status finansowy, tylko o taką predykcję tego, że to znacząco zwiększa szansę, że ta osoba będzie po prostu życiowo zaradna.
Tak, dokładnie tak. Bo rzeczywiście w momencie, w którym ktoś kogoś poznaje i ta osoba ma, tak jak powiedziałeś, jakąś pozycję, jakieś, w dzisiejszym świecie też finanse dają poczucie bezpieczeństwa, więc to też może być związane nie z tym, że jakby, jakby chodzi o pewną wygodę życia, ale o takim rozumieniu bezpieczeństwa, prawda, że na przykład jeżeli coś się wydarzy, no to te finanse dzisiaj zapewniają jakiegoś rodzaju poczucie bezpieczeństwa. I tak jak mówisz, to się spotyka z ogromnym czasem takimi komentarzami, falą nawet hejtu, że ktoś może wybierać sobie takich partnerów, takie pozycje. Ja po pierwsze uważam, każdy ma prawo do swoich wyborów i nie nam to oceniać i komentować. Poza tymi wyborami też mogą stać różne inne rzeczy, które być może ta osoba, które tą osobą kierują albo które ta osoba poświęca i, i, i nie nam w to wchodzić. Ale słusznie zauważyłeś, że ta pozycja, nawet ten status finansowy może świadczyć o tym, że to jest człowiek, który potrafi się w różnych w ogóle sytuacjach odnaleźć, który potrafi różnymi sytuacjami zarządzić.